Cenzura jest potrzebna. Cenzurowanie jest sztuką. Dobry cenzor powinien być artystą. Poza tym to jest gra. To jest gra. Jeżeli ktoś na przykład napisze precz z komuną, to wiadomo, że trzeba to wykreślić. Ale jeżeli ktoś napisze bydło, to już należy się zastanowić, czy to się odnosi do obory, czy do władzy.
Cenzura nie była wynalazkiem czasów P R L u. Istniała nawet w czasach drugiej Rzeczpospolitej, jednak to komuniści wprowadzili ją na niespotykaną wówczas skalę. Kontrolowano wszystko. Od krótkich felietonów w lokalnych gazetach, przez książki kucharskie, aż do filmów znanych do dziś reżyserów. Celem komunistów była kontrola społeczeństwa na wszelakich możliwych płaszczyznach. Pomagali im w tym cenzorzy, których zadaniem było ukazywanie odbiorcom rzeczywistości pożądanej przez rząd. Byli oni specjalnie szkoleni i jako nieliczni mieli dostęp do prawdziwych informacji. To od nich zależało, co ludzie będą czytać bądź oglądać. Czasami wykazywali się zbyt dużą gorliwością.
Krzysztof Kozłowski, odpowiedzialny w Tygodniku Powszechnym za kontakty z cenzurą, wspominał po latach.
Kiedyś nam zdjęto, pamiętam, felieton Kisiela, który załamany przez kolejne zatrzymywane teksty postanowił napisać rzecz politycznie obojętną, byle go wydrukowano. Opisał swój spacer po lesie. Cenzor nie pozwolił na publikację, interpretując artykulik jako wyraźne wezwanie do walki partyzanckiej.
Podstawą pracy każdego cenzora była tak zwana książka zapisów, gruby tom zawierający wskazówki i rozporządzenia władz partyjnych, które były na bieżąco aktualizowane. Indeks tematów zakazanych obejmował nazwiska pisarzy, którzy narazili się władzy, jak mówiono o nich w cenzorskiej nomenklaturze, objętych zapisem, czy też białe plamy polskiej historii. Jednak kwestie polityczne stanowiły tylko margines cenzorskich ingerencji. Książka zapisów to w istocie katalog lęków władzy.
Odbywało się to tak. Programu nie było na żywo, tylko był nagrywany na taśmach. Kiedy audycja była gotowa, nagrana na taśmie, na wielkim krążku, ten krążek z taśmą kładło się na magnetofon. Radio było połączone kablem z urzędem cenzury, który się mieścił gdzieś tam w środku miasta. Kręciło się korbą czarnego telefonu, połączyło się z cenzorem. Ten cenzor <clears throat> pytał, co jest. Mamy audycję do przesłuchania. Włączało się magnetofon, cenzor odsłuchiwał audycję, po odsłuchaniu audycji oddzwaniał, czy wydaje zgodę na emisję czy nie, i podawał swój kryptonim. Nie imię i nazwisko, tylko pisało się na tym pudełku, gdzie była taśma, tam R dwadzieścia trzy albo J pięćdziesiąt sześć. To był kryptonim tego cenzora.
To nie może być. To też się nie przyjmie. Co ja mogę napisać? Odrzucili moje trzy felietony, nie mogę tak dalej. Nie chcę pisać kłamstw, ale prawdą nie wyżywię rodziny. Zgodnie z dekretem z piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku zadaniem cenzury w Polsce była prewencyjna kontrola rozpowszechniania wszelkiego rodzaju utworów za pomocą druku, obrazu i żywego słowa w celu zapobiegania godzeniu w ustrój państwa polskiego, ujawnieniu tajemnic państwowych, naruszeniu międzynarodowych stosunków państwa polskiego, naruszeniu prawa lub dobrych obyczajów oraz wprowadzeniu w błąd opinii publicznej poprzez podawanie wiadomości niezgodnych z prawdą.
Nie należy dopuszczać do eksponowania dorobku naukowego wyżej wymienionych. Wszelkie recenzje i oceny wydanej przez Wiedzę Powszechną Encyklopedii dla Dzieci, Polska moja ojczyzna, należy sygnalizować G U K P P I W.
Wykonać! Historia chyba najbardziej doświadczyła oddziaływania cenzury. Na potrzeby ideologii komunistycznej ołówki cenzorskie wykreślały wszystko, co dotyczyło drugiej Rzeczpospolitej, wojny polsko-bolszewickiej, siedemnastego września czy też Katynia i Jałty. Nie można było pisać o działaniach wojsk polskich podczas drugiej wojny światowej, sowieckich oddziałach partyzanckich oraz represjach, jakim zostało poddane społeczeństwo polskie zaraz po wojnie. O polskich miesiącach można było wspominać wyłącznie zgodnie z linią wyznaczoną przez partię. Protestujący byli zwykłymi awanturnikami, zaś same protesty przerwami w pracy. Podobnie wyglądała sprawa z działaniem opozycji. Cenzorzy pilnowali również, by odpowiednio przedstawiano dzieje Związku Radzieckiego. W historii pojawiły się tak zwane białe plamy, czyli tematy tabu. Do oficjalnych przekazów tworzono nowe wersje, które nijak miały się do rzeczywistości. Sowieccy okupanci byli bohaterami narodowymi, Stalin najlepszym przyjacielem Polski, a zbrodnia katyńska to przecież dzieło Niemców. Historycy i dziennikarze, którzy chcieli pisać o wydarzeniach z przeszłości, mieli dwa wyjścia. Albo pisać zgodnie z wytycznymi od sowieckich doradców.
Albo pisać do szuflady. Dopiero końcówka lat siedemdziesiątych i powstanie tak zwanego drugiego biegu dały możliwość pisania prawdy historycznej.
Aż do odwołania nie należy dopuszczać do publikacji żadnych materiałów o aktorce Annie Prucnal, reklamujących lub przypominających osobę aktorki, jak również prezentujących jej osiągnięcia i sukcesy artystyczne za granicą.
Mamy szczęście, że dożyliśmy czasów, w których mamy prawo słuchać muzyki, jaka nam się podoba, oglądać filmy, które nas ciekawią i czytać książki, które trafiają w nasz gust. Twórcy żyjący w czasach P R L u nie mieli tyle szczęścia. Każde ich słowo było kontrolowane. Dochodziło do takich absurdów, że nawet gesty były ocenzurowane, jeśli uznano, że mają ukryty przekaz. Ale czy zwykłe machanie ze sceny do publiczności może być ukrytym przekazem? Piosenki twórców takich jak Kaczmarski czy Rosiewicz miały szansę zaistnieć jedynie dzięki głęboko ukrytym przekazom oraz dzięki przeglądowi piosenki prawdziwej Zakazane piosenki w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. W tamtych czasach można było jedynie pomarzyć o wolności słowa oraz myśli. Z kultowego do dziś filmu Seksmisja została wycięta scena, ponieważ cenzorzy uznali, że ukryta jest w niej aluzja. Chodzi o fragment, w którym padają słowa kierunek wschód. To musi być jakaś cywilizacja. Zespół Perfect musiał zmienić słowa z autobiografii z wujek Józek zmarł na wiatr odnowy wiał.
Wiatr od nowy wiał, darowano reszty kar, znów się można było śmiać.
T-Love miał problem z opublikowaniem piosenki To wychowanie. Cenzorzy dopatrzyli się drugiego dna w słowach.
Ojczyznę kochać trzeba i szanować, nie deptać flagi i nie pluć na godło.
Jednak jak na artystów przystało, ich wyobraźni nie ograniczała nawet cenzura i udawało im się wymyślić kreatywny sposób na ominięcie ołówka cenzora, tak jak na przykład w filmie Miś, gdzie znajduje się tyle ukrytych przekazów, że to aż dziwne, że cenzorzy ich nie wychwycili. A może nie chcieli wychwycić?
Nie należy zwalniać żadnych informacji o rzekomym cudzie w miejscowości Piotrków, gdzie zauważono cudowny odblask na dachu kościoła.
Cenzura dotknęła również instytucję Kościoła. Księża byli pozbawieni wolności słowa, zdarzało się nawet, że przynoszono im przygotowane teksty kazań. Nie można było poruszać tematów takich jak polityka władz wobec społeczeństwa, czy też historia Polski. Dążono do nauczenia księża autocenzury, tak by nie trzeba było za każdym razem pilnować tego, co mówią. Komuniści starali się zminimalizować wpływ Kościoła na społeczeństwo. W wiadomościach podawano fałszywe informacje na jego temat, a wystąpienia posłów z koła poselskiego Znak były sprawdzane przed opublikowaniem przez cenzorów, którzy usuwali z nich spore fragmenty.
Działająca pod przewodnictwem wicepremiera Zbigniewa Szałajdy Komisja Rządowa systematycznie analizuje sytuację. Dziś komisja zaznajomiła się z aktualnymi wynikami pomiarów i badań prowadzonych przez Centralne Laboratorium Ochrony Radiologicznej, Wojska Chemiczne, Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej oraz stacje sanitarno-epidemiologiczne, a także wysłuchała opinii i ocen ekspertów oraz informacji ministrów o stanie realizacji zarządzonych działań profilaktycznych.
Komisja stwierdza, iż prowadzone w sposób ciągły w dwustu punktach na obszarze kraju pomiary i badania potwierdzają, że poziom skażenia występującego lokalnie w różnych regionach kraju nie stwarza zagrożenia dla zdrowia ludności. Komisja informuje, że wobec faktu ustania emisji zanieczyszczeń promieniotwórczych z miejsca awarii, a także w miarę upływu czasu, kształtować się będzie stała tendencja spadkowa skażeń.
Jak widać, władze w P R L u nie czuły potrzeby poinformowania swoich obywateli o zagrożeniu płynącym zza wschodniej granicy. Ołówki cenzorskie przez cały okres P R L u skreślały fragmenty dotyczące wydarzeń na świecie, gospodarki państw zachodnich czy też warunków życia w tych państwach. W polskich gazetach nie można było znaleźć informacji o sukcesach na przykład amerykańskich naukowców w podboju kosmosu, czy też nowinkach technologicznych. Eliminowano również wszystkie fragmenty odnoszące się krytycznie do Związku Radzieckiego oraz pozostałych państw bloku wschodniego. Obywatele polscy mieli ograniczony dostęp do informacji o powstaniu węgierskim czy też praskiej wiośnie. Jedyne prawdziwe informacje można było usłyszeć w Radiu Wolna Europa, z którym komuniści cały czas toczyli wojnę. Dopiero lata osiemdziesiąte i powstanie Solidarności przełamało monopol władzy na informacje.
Nie należy zwalniać żadnych informacji na temat finansowania działalności ORMO. Nie należy dopuszczać do żadnych polemik z materiałami opublikowanymi na łamach Trybuny Ludu i Nowych Dróg.
Co było najbardziej pilnowane u nas przez cenzurę na terenie działania naszej rozgłośni regionalnej, tutaj województwo zielonogórskie i okolice? Sprawy wojska. Tutaj stacjonowało bardzo dużo wojsk radzieckich, no i polskiego wojska. Na temat wojska nic nie można było prawie mówić, poza oficjalnymi komunikatami, które wojsko samo udzielało. O tym, że jest armia radziecka tu, to ludzie wszyscy oczywiście wiedzieli, ale co się tam dzieje, jak oni żyją, w jakich warunkach, bo przecież oni tu żyli z całymi rodzinami, tu były ich tysiące, wokół Legnicy, w Żarach, Żagani. O tym nie można było mówić. Druga sprawa zakazana, o której nie można było mówić, to nie można było krytykować władz partii, czyli Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, ale tych wyższego szczebla, na poziomie województwa czy na poziomie kraju. Na poziomie niższym niekiedy można było. Natomiast <clears throat> różne inne rzeczy, jak właśnie te sprawy ekologiczne, sprawy gospodarcze, to już było rzeczy różnie traktowane w różnych miejscach.
Obywatele i obywatelki P R L u byli pozbawiani informacji dotyczących funkcjonowania państwa. Cenzorzy wstrzymywali wszystko, co mogłoby zaszkodzić władzy. Ludzie nie mieli pojęcia o skandalach politycznych, zarówno tych ogólnokrajowych, jak i lokalnych. Nie można było pisać o mechanizmach sprawowania władzy, wyrażać własnej opinii na temat rządzących, pisać o ich przewinieniach czy też nawoływać do demokratyzacji.
Cenzura wstrzymywała nawet artykuły członka K C P Z P R Mieczysława Rakowskiego, który będąc jednocześnie redaktorem naczelnym Polityki, pisał o konieczności przeprowadzenia reform gospodarczych.
Wszelkie publikacje przedstawiające uogólnione informacje dotyczące stanu bezpieczeństwa i higieny pracy oraz chorób zawodowych należy wstrzymywać. Z opracowań na temat ochrony środowiska naturalnego w Polsce należy eliminować informacje o bezpośrednim zagrożeniu życia i zdrowia ludzi spowodowanym przez przemysł i środki chemiczne stosowane w rolnictwie.
Dziś ciężko to sobie wyobrazić, ale cenzura w P R L u obejmowała również takie obszary jak problemy społeczne. Ludzie nie posiadali informacji odnośnie morderstw, pożarów czy też wypadków przy pracy lub na drodze. Na polecenie władz utajniano statystyki dotyczące sprzedaży mięsa do Z S R R, wzrostu poziomu alkoholizmu oraz innych patologii społecznych. Cenzorzy wykreślali informacje o masowych zatruciach, epidemiach czy też nawet szkodliwościach P C W. G U K P P I W pozbawiał ludzi również informacji o prawdziwym stanie gospodarki, zacofaniu technologicznym i pesymistycznych prognozach na przyszłość. Pani Basiu, cukru! Cenzura w P R L u jest odczytywana bardzo płasko, wyłącznie jako Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk. Tymczasem była to wielogłowa hydra lernejska. Występowała na wielu poziomach: autocenzura, cenzura wewnątrzredakcyjna i urzędowa. Przysłowiowy ołówek cenzora nie ograniczał się wyłącznie do pracy jednostki kontrolnej, ale również do samych autorów, którzy musieli uważać na to, co i jak piszą. Ich teksty musiały być tak sformułowane, by cenzor pozwolił na ich wydanie. Oczywiście autorzy czy różni artyści mieli swoje sposoby na pominięcie i oszukanie cenzury. Używali na przykład języka ezopowego.